W tym tygodniu bardzo komputerowo spędziłam czas. Troszkę nauczyłam się FreeCADa, którym wykonałam, za chwileczkę Wam pokażę, bardzo fajną modyfikację do promptera. Także zabrałam się już za projekt Mandal, który powinnam zakończyć w przyszłym tygodniu i dodatkowo znalazłam pudełka na moje mikrofony, na moje sprzęty, które noszę w plecaku, ale one się walają, więc ostatnio walczyliśmy o podłączenie takiego promptera. Ja pokażę może, jak tutaj wygląda. Pierwszą moją potrzebą było zamocowanie w jakiś sposób do promptera e, kamery. Oryginalnie producent tego promptera dostarcza, oprócz samego promptera, dostarcza tutaj taki moduł, takie pierścienie, które są dokręcane, dokręcane do obiektywów. Się ładnie nakręca na obiektyw, wsuwa się tutaj w to miejsce. Można to jeszcze tutaj ładniej zamocować, przykręcić śrubą i mamy, i mamy przy, włożony ładnie, ładnie obiektyw. Tylko że no niestety obiektywy są, obiektywy są duże, a obiektyw tej kamery jest, nie mieści się. To jest chyba najmniejsze oczko, które, które było dodane, tak się nie mieścił. Na bazie tej części trzeba było do, wymyślić jakąś, jakąś taką część, która będzie, nie wiem, poszerzona, poszerzona o to. I tutaj, żebyśmy mogli też umocować, i żebyśmy tu mogli umocować naszą, naszą kamerę, czyli jakieś tego, tego typu rozwiązanie. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, w zeszłym tygodniu bawiłem się Tinkerpadem. Mówię, dobra, spróbuję co zrobić w tym Tinkerpadzie, ale no nie udało mi się. Ściągnęłam z internetu FreeCADa i w nim zaczęłam projektować. Co potrzebowałem najpierw? Może Wam pokażę. To są wszystko, to są wszystko projekty, które zostały zrobione i to jest cały proces ewolucji, jak przeszliśmy od pierwszego, od pierwszego projektu do ostatniego. To może, może Wam to pokażę tutaj, jak to wyglądało i powiem, jakie błędy popełniłam w trakcie, w trakcie robienia. Pierwszy jest na samym dole, czyli to jest... Nie, pierwszy to był w ogóle ten model. Pierwszy to był ten model. O, ten model, gdzie pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, to zwymiarowałam na bazie, na bazie tego, zwymiarowałam sobie, jakie, jakie mamy mieć śrubki, w które miejsce będziemy przenosili. No i wypełniłam tutaj tą powierzchnię tak, żebym mogła przyłożyć aparat, bo tak jeszcze wtedy myślałem, że na samym obiektywie będzie się, będzie się to fajnie trzymało. Niestety ani to, nie pasowało, znaczy pasowało po części, ale jak widzimy, nie wszędzie były śruby spasowane, więc pierwsze do, pierwszy wydruk do odłożenia. Drugą rzeczą, na którą wpadłam, to nie drukować całej części, tylko wydrukować sobie tą pierwsze, pierwsze dwie warstwy, na których będę mogła sprawdzić, czy to, to mi pasuje i czy na przykład tutaj już będę mogła włożyć, będę mogła włożyć aparat, więc to już jest chyba ostatnia, ostatnia, e, ostatnia z prób. Wcześniejsze były takie, że jeszcze gdzieś tam brakowało milimetra, tutaj tu gdzieś nie, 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 nie wchodzi, znaczy jak się napięło, to, to, to wchodziło. Widzimy, że też jeszcze była korekcja, korekcja samej, samego tego otworu dla kamery. Także super, super rozwiązanie, wydrukowanie pierwszej, pierwszych dwóch warstw, sprawdzenie, czy otwory są, są spasowane. Po, po już spasowaniu i byciu pewną, że <clears throat> wszystko nam pasuje, wydrukowałam o, takie, taki prototyp razem już z takim, z takim balkonikiem do, do kamery. Nie udało mi się, źle zwymiarowałem, zabrakło milimetra, żeby mi mogło wejść, wejść obiektyw do, do środka, więc znów naniesienie poprawek i następny wydruk do śmietnika. Później po, po naniesieniu korekt wydrukowałem już, e, myślałem, że to już jest ostateczna wersja, już ładnie wchodzi, już ładnie się spasowuje, wszystko jest, e, wszystko jest pięknie. Wkładamy kamerę, kamera ładnie wchodzi, więc mówię, no jest, jest super, mamy pełen sukces. No niestety nie, bo przyklejając magnesy, przyklejając tutaj magnesy, żeby się trzymała kamera, one są zamienione, zamienione miejscami, czyli w tą stronę się trzyma i nie odstaje nam od brzegu. Niestety w tą stronę zrobiłam błąd i, i nakleiłam, tylko przez to nie mogłam odkleić później magnesu, próbowałem go stąd wydłubać, ale już jak się użyje takiego dość dobrego kleju, to, to, to już się nie dało, więc ostatnią rzeczą, która mi została, to jakaś taka korekta, żeby tutaj nie, nie zlikwidować to zaokrąglenie, bo, bo podpory były potrzebne do, do wydruku, więc z, zrezygnowałem. Następna część poszła na odłożenie. No i to jest ta ostateczna, ostateczna wersja, gdzie już mi się wszystko trzyma. Tutaj mamy wszystko za, założone i jest, jest gotowe rozwiązanie do, do promptera. Więc patrząc na całe, na całe przedsięwzięcie, zobaczcie, ile prototypów po drodze musiało powstać z różnych względów, nie, które mi nie zadziałały, plus do tego pojedyncze, Pojedyncze kartki i ostatecznie poszło. Nie wiem, jakie wy macie doświadczenia z takim reverse engineeringiem, to się chyba tak nazywa, żeby z tego, żeby z takiej części zrobić taką część, która jest, którą potrzebujecie do, do danej, do danej rzeczy. Czyli to potrzebowałam, wykonałam i lecimy dalej. Następną, następną potrzebą po, po zrobieniu już promptera była aplikacja do tego, żeby, żeby ten prompter nam wyświetlał te treści. Ja wam pokażę jeszcze, jak wygląda mój prompter, który zrobiłam na bazie jakiegoś takiego tańszego kupionego z, na Amazonie chyba to kupiłam. Tutaj ja to sobie skręcę, żebyśmy mieli już nie latające. Dostaliśmy teraz dodatkowy ekran, na którym wyświetlę może moją aplikację. Ja sobie tutaj to okno przeciągnę. O. I mam to na oknie. Sobie dam play. O, tylko tu mam kabel za krótki. O, jak widzicie. I tu sobie jeszcze tylko zwiększę prędkość przewijania. Damy play. I mamy prompterek, a tutaj jest nasza, a tu jest nasza, nasza kamera. Czyli my patrząc tutaj jesteśmy nagrywani. Następną potrzebą, którą w tym tygodniu musiałem zaspokoić, to było noszenie sprzętów w plecaku, który walał się i cały się brudził. Znalazłem na internecie bardzo fajne, bardzo fajne pudełka, w których mieszczą się i mikrofony, i kamera. Także bardzo, bardzo polecam. Drukowanie to była kwestia jednego dnia, a pojemniki są naprawdę fajne. Ostatnią rzecz w tym tygodniu zacząłem projekt z drukowaniem mandal. Przymierzam się do wielowarstwowych, wielowarstwowych wydruków. Pierwszy wydruk próbny zrobiłem sobie na papierze, żeby zobaczyć, jak, jak jest z grubościami, przy wielkościach. Także tutaj jeszcze, jeszcze jest dużo pracy, dużo pracy przede mną. No to jest, mówię, to jest pierwszy wydruk na zwykłym papierze, następne wydruki będą na kartonie. No i zamówiłem jeszcze sklejkę, żeby zrobić wydruk na, wydruk na sklejce. Także w przyszłym tygodniu eksploatujemy laser tnący. Także potrzebowałam, wykonałam i lecimy dalej.